Teraz, gdy mamy już podstawową wiedzę na temat zasad lotu, przyjrzyjmy się, w jaki sposób wykorzystujemy cztery siły do sterowania samolotem w locie. Zazwyczaj stosujemy cztery podstawowe manewry, takie jak lot poziomy, zakręt, wznoszenie i zniżanie. Wszystkie inne manewry podstawowe lub bardziej zaawansowane składają się z kombinacji tych czterech manewrów. Pierwszym podstawowym manewrem jest lot poziomy ustalony. To taki lot, w którym utrzymywany jest stały kurs, prędkość i wysokość. Nie oznacza to jednak, że pilot siedzi z założonymi rękami. Na bieżąco musi dokonywać drobnych poprawek położenia samolotu, kursu i wysokości spowodowanych turbulentnym powietrzem, zmianami wiatru oraz niezamierzonymi zmianami położenia. Należy pamiętać, że podczas tego manewru głównym celem powinno być patrzenie na zewnątrz na horyzont, a tylko dodatkowo posiłkowanie się wskazaniami przyrządów. Zaleca się, aby pilot 90% czasu skupiał wzrok na zewnątrz, a tylko 10% na przyrządach. Odpowiednie pochylenie samolotu w locie poziomym ustala się przez odniesienie nosa samolotu do horyzontu. Jeśli samolot zaczyna się wznosić, wtedy nos jest zbyt wysoko i powinien być obniżony. Jeśli tracisz wysokość, należy unieść nos na tle horyzontu. Aby utrzymać stały kurs, po prostu utrzymuj skrzydła samolotu poziomo. Aby to zrobić, można po prostu spojrzeć przez boczne okna i porównać końcówki skrzydeł samolotu z horyzontem. Obie końcówki powinny być tak samo wysoko powyżej lub poniżej horyzontu. Jeśli jedno skrzydło jest wyżej od drugiego, samolot skręca. Ponieważ zarówno prędkość, jak i kąt natarcia decydują o wielkości siły nośnej, w locie poziomym pilot używa przepustnicy, aby utrzymać prędkość i steru wysokości, aby utrzymać odpowiednie pochylenie. Pamiętaj, że pochylenie samolotu konieczne do utrzymania lotu poziomego nie zawsze jest takie same, ponieważ siła nośna wzrasta wraz z prędkością. Im wolniej lecisz, tym bardziej musisz zwiększyć kąt natarcia, żeby utrzymać wysokość. W locie poziomym ustalonym, gdy samolot utrzymuje stałą prędkość, ciąg jest równy sile oporu. Gdy pilot zwiększy moc silnika przez ustawienie przepustnicy, silnik i śmigło pracują szybciej i zwiększają ciąg, co powoduje rozpędzanie samolotu, ponieważ mamy większy ciąg niż opór. W miarę przyspieszania samolotu zwiększa się opór, aż do momentu, gdy zrówna się on z wielkością ciągu. Wtedy samolot osiągnie nową stałą prędkość. Pamiętajmy, że gdy zwiększamy prędkość, musimy opuścić nos samolotu, aby nie zacząć wznoszenia. Gdy chcemy zwolnić, zwykle zmniejszamy ustawienie przepustnicy, zmniejszając tym samym siłę ciągu. Mamy wtedy większą siłę oporu niż ciąg i to hamuje nam samolot.
W czasie hamowania pilot powinien delikatnie zwiększać kąt natarcia, żeby utrzymać wysokość. Gdy pilot zmniejsza prędkość, wielkość oporu maleje i podobnie jak poprzednio, jego wielkość zrówna się w pewnym momencie z ciągiem i samolot będzie miał nową, stałą prędkość. Aby rozpocząć wznoszenie, musimy wytworzyć więcej siły nośnej niż wynosi ciężar. Pilot robi to dodając mocy i unosząc nos samolotu. Gdy samolot rozpoczyna wznoszenie, zmienia swój tor lotu poprzez zmianę pochylenia. Na wznoszeniu ciężar nadal działa pionowo w dół, jednak przestaje działać prostopadle do toru lotu, a ponieważ jest skierowany lekko do tyłu, dodaje swoją składową do siły oporu. Potrzebny jest dodatkowy ciąg, aby zrównoważyć siły. Aby wyprowadzić samolot do lotu poziomego na zadanej wysokości, należy rozpocząć manewr z wyprzedzeniem wynoszącym około 10% prędkości wznoszenia. Na przykład, jeśli samolot wznosi się z prędkością 500 stóp na minutę, wyprowadzenie powinno zacząć się 50 stóp przed zadaną wysokością. Po wyprowadzeniu samolotu do lotu poziomego moc powinna być chwilowo niezmieniona, aby samolot rozpędził się. Gdy już nabierze żądanej prędkości, moc może być zmniejszona do odpowiedniego ustawienia na przelocie. Pamiętajmy przy tym, że samolot będzie chciał się wznosić podczas tego rozpędzania, dlatego pilot musi delikatnie pochylać nos, aby utrzymać wysokość, aż samolot ustabilizuje prędkość. Zniżanie występuje, gdy siła nośna jest mniejsza od ciężaru. Pilot może pochylić samolot, aby zmniejszyć kąt natarcia lub zmniejszyć prędkość, zmniejszając moc silnika, albo wykonać obie czynności jednocześnie, zależnie od sytuacji. Odwrotnie do wznoszenia, tym razem składowa ciężaru będzie dodana do ciągu. Podobnie jak przy wznoszeniu, aby wyprowadzić do lotu poziomego, pilot musi zrobić to z wyprzedzeniem 10% prędkości zniżania, jeśli nie chce przestrzelić zadanej wysokości. Zakręt to ostatni podstawowy manewr, który każdy pilot musi opanować. Zakręt wykonuje się poprzez przechylenie samolotu w pożądanym kierunku. Mimo że wydaje się, że biorą w tym udział tylko lotki, jest to o wiele bardziej złożone. Spójrzmy na samolot, który wykonuje zakręt w lewo. Przechylenie osiągamy używając lotek. Prawa lotka wychyla się w dół, a lewa w górę. To sprawia, że prawe skrzydło wytwarza większą siłę nośną niż lewe, co przechyla samolot w lewo. W locie poziomym 100% siły nośnej służy do przeciwdziałania ciężarowi, jednakże w zakręcie wektor siły nośnej przechyla się wraz ze skrzydłami i nie jest już pionowo do góry.
W tym nowym położeniu wciąż mamy składową pionową, która przeciwdziała ciężarowi, ale mamy też składową poziomą. To ona powoduje, że samolot skręca. Ponieważ część siły nośnej jest zużyta, aby skręcać samolot, mamy mniej siły nośnej, by utrzymać samolot w powietrzu. Jeśli nic nie zrobimy, samolot zacznie tracić wysokość. Siła nośna musi być zwiększona, aby uzyskać pionową składową równą ciężarowi. Dokonuje się to, zadzierając lekko samolot o kilka stopni, aby utrzymać wysokość. To jeszcze nie koniec, ponieważ gdy prawe skrzydło wytwarza więcej siły nośnej niż lewe, wytwarza też więcej oporu. Podczas zakrętu w lewo zwiększony opór prawego skrzydła odkręca nos w prawo. Jest to tak zwany moment oporowy lotek. Aby temu przeciwdziałać, pilot powinien jednocześnie wychylić ster kierunku w stronę zakrętu, w tym przypadku w lewo, aby skierować nos w odpowiednią stronę. A więc gdy skręcamy w lewo, używamy lewej lotki, ster kierunku w lewo i drążek lekko na siebie, czyli używamy wszystkich trzech podstawowych sterów w tym samym czasie. Różne kąty przechylenia będą wymagały różnych wychyleń sterów, ale przy odrobinie praktyki staje się to automatyczne. Gdy chcemy wyprowadzić z zakrętu, musimy rozpocząć manewr przed osiągnięciem zamierzonego kursu, ponieważ samolot będzie skręcał, dopóki skrzydła nie będą w poziomie. Skręca on jeszcze podczas wyprowadzania, więc dobrą praktyką jest rozpocząć wyprowadzanie z zakrętu z wyprzedzeniem równym połowie przechylenia. Na przykład z zakrętu z przechyleniem 30 stopni zaczynamy wyprowadzać 15 stopni przed zamierzonym kursem. Pamiętajmy, że gdy wyprowadzamy z zakrętu, siła nośna powraca na swoje miejsce, więc powinniśmy lekko oddać drążek, aby zmniejszyć kąt natarcia. Pamiętaj, że cztery siły działające na samolot są podstawą każdego manewru. Znając ich zachowanie i działanie, można znacząco ułatwić i przyspieszyć swoje szkolenie w powietrzu.